Meble na wysoki połysk uchodziły niegdyś za produkt z wyższej półki. Dziś pomimo upływu lat nadal kojarzą się z elegancją i nienaganną prezencją. Ich nieodparty urok tkwi w hipnotyzujących, świetlnych refleksach oraz unikalnym klimacie, który roztacza się za ich sprawą w salonie. Jakie są właściwie argumenty, które przemawiają za tym, żeby zdecydować się właśnie na meble z frontami na wysoki połysk? Przede wszystkim takie rozwiązanie w salonie pozwala na jego optyczne powiększenie. Błyszczące fronty działają bowiem jak lustro, czyniąc pomieszczenia bardziej przestronnymi. W tym wypadku ważny jest też odpowiedni dobór i rozplanowanie oświetlenia, które podkreśli efektywność aranżacji. Kolor z połyskiem idealnie podkreśla formę bryły. Ma to znaczenie głównie w kolekcjach o prostych kształtach, gdzie ten rodzaj wykończenia pełni funkcję zdobniczą i nadaje charakter całej linii wzorniczej. Takie meble nie wymagają dodatkowych elementów ozdobnych, dlatego najlepiej prezentują się z gładkimi płaszczyznami frontów pozbawionymi uchwytów. Co więcej, meble na wysoki połysk potęgują uczucie czystości i stwarzają wiele możliwości stworzenia różnorodnych aranżacji. Czujecie się przekonani, że warto wybrać meble na wysoki połysk? W takim razie kolekcję idealną znajdziecie na umebluje kropka p l.